Cześć, tu Horyzont. Mamy czwartek. Czas więc na rozważania okołotechnologiczne, które są refleksją nie tylko nad narzędziami AI, ale spojrzeniem na kondycję branży oraz zachęceniem Was do wykorzystywania AI i umiejętności przyszłości w praktyce. O czym więc dziś? AI od zera do zrozumienia. Skorpion, który rozpali naukową iskrę. AI w praktyce. Darmowy generator promptów stworzony przez Horyzont AI. AI na wynos, czyli treści do konsumpcji poza newsletterem. Szczyt poświęcony AI, generator wideo od Adobe, Mark Zuckerberg pozazdrościł Elonowi, nowość od Google. NotebookLM, nowy model od francuskiego Mistrala, otwarty przegląd literatury zasilany przez AI, a także rekomendowana biblioteka. Dziś coś innego niż zazwyczaj. Marcin Uszyński poleca Status 7, komiks science fiction. Zapraszamy do odsłuchu. Skorpion, który rozpalił naukową iskrę w moim dziecku. Jestem jednym z tych rodziców, którzy nieustannie dumają nad wyborem rodzaju produktywnego zagospodarowania czasu wolnego mojego dziecka i budowania jego kompetencji. I zajmuje to moją głowę tym częściej, im częściej przyglądam się ofercie edukacyjnej placówek publicznych. Ufać tej propozycji? Wierzyć, że szkoła przygotuje moje pociechy do ról zawodowych, jakie przyjdzie im wybierać za kilkanaście lat? Czy nauczy ich umiejętności przyszłości? To pytania retoryczne. Myślę, że muszę wziąć się za to sam i tak też robię, przy okazji nie odmawiając sobie wielkiej przyjemności bycia nauczycielem dla swoich dzieciaków. Jaką mam propozycję dla mojego sześcioletniego? Oczywiście programowanie i robotyka. Rzecz jasna na ten moment to propozycja niewinna. Taka, która pozwoli mu zrozumieć podstawy, nie sprawi zbyt dużego kłopotu i przede wszystkim będzie dla niego znakomitą zabawą. Chłopiec, którego widzicie na zdjęciu, to mój syn Staś. Zobaczcie, jak jest skupiony na precyzyjnym zadaniu. Podłącza właśnie czujnik ruchu do programowalnej płytki elektronicznej. Dodam, że Staś na co dzień nie jest tak spokojny i opanowany. Tym bardziej i mnie podoba się ta naukowa zabawa. Konstrukcja, nad którą pracujemy, to programowalny robot Skorpion, który jest początkiem naszej wspólnej przygody z dziedziną. Robotyczny Skorpion to około 100 elementów do złożenia. W zestawie oprócz części plastikowych, kół zębatych, łożysk są czujniki ruchu, czujnik dźwięku, silniki oraz wspomniana PCB, płytka elektroniczna, będąca sercem naszego robozwierzęcia. Gdy złożymy to wszystko do kupy, przyjdzie czas na zaprogramowanie robota i różne tryby zabawy z nim. Zrobimy to z pomocą dedykowanej aplikacji. Robot ma odnóża, porusza się w każdą ze stron. Ma też szczypce zdolne do ataku oraz kolec jadowy, którym również rusza w zależności od trybu.
Dlaczego chcę zaproponować dziecku robotykę zamiast klocków Lego? Spokojnie, uwielbiamy Lego, mamy całe pudła klocków. Ale właśnie z doświadczenia wiem, że klocki szybko się nudzą. Są nadal fantastyczną zabawą, ale w przypadku budowy robota wyraźną pokusą dla Stasia było coś więcej. A mianowicie obietnica prawdziwego ożywienia konstrukcji i wpływu na to, jak będzie działać. Dodatkową wartością samodzielnego konstruowania robota są, uwaga, błędy konstrukcyjne. O tak, nie ustrzegliśmy się ich, przez co przyszło nam rozbierać robota, rozkręcać śrubki, aby prawidłowo zamontować przekładnię. To wielkie doświadczenie dla tak małego chłopca, który jak dotąd stykał się już z gotowymi do działania urządzeniami. Wystarczyło jedynie wcisnąć przycisk i jazda. W przypadku konstruowania maszyny własnymi rękami okazało się, że nie tylko coś może nie działać, ale trzeba się cofnąć i dokonać montażu poprawnie. No właśnie. Montaż wg precyzyjnej instrukcji, nieco bardziej zaawansowanej od manuali Lego, to także wyzwanie. Nie poradziłby sobie z nim oczywiście bez mojej asysty, ale to znakomita, głęboka woda, której się nie przestraszył. Tak jak nie przeraził się nazewnictwa. Bo choć nie oczekuję od niego, aby na tym etapie widział, co jest diodą LED emitera, czy o tym, że klaśniecie w dłonie, które ma wywołać akcję Skorpiona, to sygnał wysokiej częstotliwości, to świetnie, że już na tym etapie życia ociera się o te pojęcia, a przede wszystkim zaczyna rozumieć działanie mechanizmów i jak można je zaprogramować. To dopiero nasz pierwszy złożony i zaprogramowany robot, ale widzę już, że robotyka może nauczyć dzieci kilku ważnych umiejętności. Rozwój umiejętności manualnych, działanie w skupieniu i cierpliwości, nauka zależności pomiędzy światem robotyki i automatyki, umiejętność myślenia kreatywnego i przestrzennego, czytanie instrukcji lub dokumentacji i rozwiązywanie zadania krok po kroku i co dla mnie najważniejsze, wzrost zainteresowania nauką. Kiedy byliśmy wczoraj na zakupach, Staś zaczął penetrować dział z zabawkami od razu od regału z zestawami naukowymi. Zaplanował zakup kolejnego, już bardziej skomplikowanego robota oraz miał ochotę na set, w którym budowniczy wciela się w marsjańskiego pioniera, konstruując habitat, dokonując doświadczeń w marsjańskich modułach. Edukacja w domu przede wszystkim. Na tak angażującą zabawę nie ma szans w szkole. W grupach przedszkolnych, zerówkowych i szkolnych, gdzie wprowadza się robotykę i programowanie w ramach zajęć dodatkowych, o ile w ogóle, nie sposób zrozumieć w pełni dziedzinę. Dzieci w klasach jest kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt, ich koncentracja nie utrzymuje się wówczas na najwyższych poziomach. W dodatku dziecko nie ma szans zadać wszystkich pytań i przede wszystkim uczestniczyć w każdym etapie konstruowania.
O ile w ogóle jest możliwość budowania robota, bo z obserwacji wiem, że do dyspozycji prowadzących są zazwyczaj dostępne już gotowe urządzenia, którymi dzieci bawią się, jedynie poznając czubek góry lodowej, jaką jawi się ta fascynująca gałąź nauki. Tak na przykład wygląda zabawa z robotem M-Tiny w przedszkolu mojej córki. Foto na mailu. Fajnie, nie ma co przesadzać, aby serwować maluchom od razu hekatlon, ale bolączką polskiego systemu edukacji jest to, że gdy zabawa w programowanie kończy się na etapie prywatnych przedszkoli, nie ma szans na poważniejszą w zerówkach i klasach pierwszych szkół publicznych. Gdy przeglądałem plan zajęć na ten rok w zerówce Stasia, niestety próżno tam było szukać zajęć z kodowania i programowania. Nauka nie jest droga. Tak ważne jest zatem, aby uzupełnić szkołę i zaserwować dzieciom takie zajęcia na własną rękę. Szczególnie, że to tak proste i tanie. Skorpiona, który przyniósł tyle poważnej nauki do naszego domu i podpalił iskrę fascynacji robotyką i programowaniem w moim synku, kupiliśmy w promocji za jedynie 70 zł. Uczciwa cena, prawda? W dodatku kupiliśmy robota na spółkę, bo Staś, podniecony zakupem i wspólnym składaniem, wyciągnął ze swojej skarbonki kilka złotych, informując mnie, że robot jest tak fajny, że chce być jego współwłaścicielem. Nie musiał, ale zaimponowało mi to, więc przyjąłem ten wkład, który pójdzie oczywiście na kolejne robotyczne zakupy. Czy polecam? Nic tak nie zbliży was do waszych synów i córek, jak wspólne składanie takich zabawek. Nic nie przynosi tak wielkiej satysfakcji, jak obserwowanie wzrostu intelektualnego waszych dzieci z bliska. Nie wspomnę o tym, że my rodzice, a szczególnie mężczyźni, nie oszukujmy się, to wciąż dzieci duże, ale dzieci. W dodatku zakup edukacyjnej zabawki ujdzie wam płazem w oczach drugiej połówki. Zatem nie wahajcie się i zaserwujcie także sobie tę przyjemność. Zabawa zaprocentuje za kilka lat, jestem przekonany. Świat czeka na kolejnych zdolnych inżynierów. Rozwój AI zmienia rynek pracy. Warto więc uzbrajać nasze dzieci w umiejętności przyszłości, zasiać ziarno, które później zbiorą. Postscriptum. Z pewnością pojawią się pytania o zestaw, który złożyliśmy ze Stachem. Odpowiadam więc od razu. To Skorpion Robot od Clementoni, firmy, która ma naprawdę bogatą ofertę naukowych zabawek. Nie jest to post sponsorowany, nie wskażę Wam więc miejsca w sieci, gdzie można go zdobyć. Sami kupiliśmy go stacjonarnie, ściągając go z półki jednego z dużych marketów. Wspaniałej zabawy życzę. Autorem dzisiejszego maila jest Marcin Uszyński. A co jeszcze w zawartości? Otóż prawdziwa perełka. Darmowy generator promptów stworzony przez Horyzont AI. Jeśli masz wrażenie, że nie wykorzystujesz pełnego potencjału AI i otrzymujesz zbyt ogólne lub niezadowalające odpowiedzi, mamy dla Ciebie rozwiązanie.
Nasz generator promptów pomoże Ci wzbogacić umiejętności z zakresu prompt engineeringu. Wystarczy, że wpiszesz swój prompt, na przykład napisz posta na moje konto na Facebooku o nowej promocji w moim sklepie internetowym z odzieżą, klikniesz generuj prompt i otrzymasz trzy różne propozycje. Możesz je skopiować i wkleić do ChatGPT, Claude czy Gemini, aby uzyskać bardziej satysfakcjonujące odpowiedzi. Skorzystaj z generatora, odbierz dostęp na mailu. W mailu też biblioteka z zachętą do lektury komiksu, który Jacek Dukaj określa najlepszą polską realizację idei cyberpunka. Sprawdź to polecenie. I na dziś to wszystko. Zajrzyj teraz do treści, przeklikaj się przez nią i zostaw opinię. Weź udział w ankietach. Zostaw też reakcję, gdziekolwiek nas słuchasz. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.